Kiedy byłem małym chłopcem, miałem dokładnie pięć lat, zachorowałem na krztusiec.
When I was a young boy, at age five years, I had a whooping cough. If it were not these vaccines, eh, I would have died over twenty years ago.
Gdybym nie został wcześniej zaszczepiony, umarłbym. Wtedy obiecałem sobie, że jak dorosnę, zostanę pracownikiem medycznym, by pomagać kobietom i dzieciom w Sierra Leone.
So from then, I had a venture, I had a plan. I must be a medical officer to save the life of children and women in this country.
Peter Konech prowadzi coś, co można nazwać szpitalem, choć w tym szpitalu nie ma ani jednego lekarza. Są za to pielęgniarki, które każdego dnia wyruszają do odległych wiosek, by nieść pomoc głównie mamom i dzieciom. Nigdy nie wiemy, ile dzieci spotkamy na miejscu. Zawsze jednak jest ich bardzo dużo. Badamy je, sprawdzamy także wzrost i wagę. Później dzieci kwalifikowane są na szczepienia. Pomoc odbywa się w ramach specjalnego programu Ministerstwa Zdrowia i UNICEF. UNICEF jest jedyną organizacją zapewniającą tradycyjne szczepionki dla dzieci w Sierra Leone.
Po drugiej stronie rzeki są trzy wioski. Żeby się do nich dostać, musimy ją przepłynąć. Tam czekają już na nas mamy z dziećmi, które muszą być zaszczepione, między innymi przeciwko polio i odrze.
Wiele matek, które w poszukiwaniu pomocy próbowało przekraczać rzekę na własną rękę, tonęło. Tylko w tym roku sześć kobiet. Dlatego każda wizyta pielęgniarek w Manowo to dla mieszkańców wioski wielkie święto. Wdzięczność okazują, jak potrafią najlepiej. Matki, które przychodzą zaszczepić dzieci, są bardzo biedne. Ich najważniejszy cel to walka o przeżycie.
I been come on a Wednesday.
Miałam sześcioro dzieci, z czego trójka zmarła.
Thursday, don't we go pull granite. All they not feel the belly at. Our car don't can cook. We don't eat around this now.
Fatmę, najmłodszą, urodziłam dwa miesiące temu.
I feel for go toilet now.
W ciągu dnia pracowałam na polu.
Now I remember I say no go toilet again.
W środku nocy poszłam do toalety.
The belly the at. Now I go be at the toilet.
Nie sądziłam, że to już czas.
I go as I she don't know now I go.
Wtedy urodziłam. Dzięki pielęgniarkom świadomość kobiet powoli, ale wzrasta. Przy okazji szczepień i badań uczą one matki, jak karmić piersią i na co zwracać uwagę.
Wcześniej, kiedy nasza wioska nie była objęta programem szczepień, kobiety musiały iść z malutkimi dziećmi wiele mil, by móc je zaszczepić. Nie każda to robiła. Wiele dzieci zmarło. Wydaje mi się, że około czterdziestu. Dziś jest znacznie lepiej. Jesteśmy z tego powodu bardzo szczęśliwi. W Sierra Leone wciąż aż dwadzieścia procent dzieci umiera przed swoimi piątymi urodzinami. Ich marzenie to szczepienie. Jedno kosztuje mniej niż złotówkę. To, co dla nas tylko, dla nich znaczy życie.